Szanowni Państwo, jak Państwo wiecie, podjąłem dzisiaj decyzję o zawieszeniu zajęć dydaktycznych na uczelniach od dwunastego marca do dwudziestego piątego marca. Zawieszenie zajęć nie oznacza zamknięcia uczelni. Chodzi tylko o to, aby nie tworzyć dużych skupisk, które, no, jak Państwo wiecie, sprzyjają rozprzestrzenianiu się koronawirusa. Natomiast moje rozporządzenie oznacza, że normalnie funkcjonować powinny administracje poszczególnych uczelni, normalnie prowadzone powinny być badania naukowe, władze uczelni w, w miarę możliwości powinny też zapewnić jak najszerszej grupie studentów dostęp do kursów online. O tym jeszcze będzie mówiła za chwilę pani minister Budzanowska. Natomiast dzisiaj odbyło się posiedzenie, kolejne już posiedzenie zespołu ekspertów powołanego kilkanaście dni temu. W skład tego zespołu wchodzi grono czołowych rektorów polskich uczelni, grono wybitnych ekspertów oraz przedstawiciele wszystkich agencji podległych Ministerstwu Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Na czele tego zespołu stoi pan minister Wojciech Maksymowicz i za chwilę chcieliśmy Państwu przedstawić kolejne rekomendacje oraz decyzje tego zespołu i moje własne.
Dziękuję, panie premierze. Bardzo proszę o zabranie głosu pana ministra Wojciecha Maksymowicza.
Panie Premierze, Szanowni Państwo, zespół między innymi omawiał sprawę kontaktów międzynarodowych. To jest zrozumiałe, że podtrzymujemy wcześniejszą rekomendację mówiącą o tym, żeby ograniczyć, zawiesić w ogóle kontakty międzynarodowe w zakresie wysyłania polskich studentów, pracowników naukowych, doktorantów do innych krajów, jak i również zawiesić przyjmowanie do, do nas tych osób, które chciałyby przez najbliższy czas być w Polsce w związku z działalnością naukową. Jeżeli ktoś planuje jednak powrót na przykład do Polski, musi zapoznać się dokładnie z rekomendacjami, instrukcjami Głównego Inspektora Sanitarnego. To jest koordynator naszych działań i tam jest ściśle określone, w jaki, jakie należy podjąć działania, czyli poinformować kogo, wywiad epidemiologiczny musi być przeprowadzony. Także to, to są działania koordynowane ogólnie. Chciałem zwrócić uwagę na inicjatywę, która przejawia się również tym, że w tym komunikacie minister nauki i szkolnictwa wyższego zwraca się do rektorów i Również samorządów studenckich, uczelni medycznych, jak i uczelni kształcących na kierunkach medycznych, aby studenci ostatnich lat studiów kierunku lekarskiego, pielęgniarskiego, kierunku ratownictwa medycznego, również w przypadku innych zagadnień farmacji, żeby ci studenci mogli jako na zasadzie wolontariatu zaproponować swój, swoją dyspozycyjność wojewodom, wojewódzkim inspektorom sanitarnym, służbom w, na swoim terenie dla wsparcia działań, gdyby była taka konieczność, ponieważ są już osobami, które są wyraźnie przygotowane do działań wspierających, na przykład w wywiadzie epidemiologicznym, które przez telefon należy ciągle powtarzać, zbierać informacje. Wiadomo, że to zdarzenia, które mogą być liczne, podobnie w przypadku większego obciążenia aptek. Muszę powiedzieć, że spotkało się to już wcześniej również z zainteresowaniem środowisk akademickich, zarówno rektorów, jak i przede wszystkim samych studentów, a więc tego typu działania będą podejmowane.
Dziękuję, panie premierze. Bardzo proszę o zabranie głosu przez panią minister Annę Budzanowską.
Proszę Państwa, dzisiejsza decyzja y, pociąga za sobą pewne perturbacje na uczelniach, natomiast ona na pewno nie blokuje bardzo ważnego w tym momencie na uczelniach procesu wyborczego, więc my nie rekomendujemy przesuwania wyborów. Druga rzecz dotyczy procesu dydaktycznego. Zalecamy y, wszelkie formy e-learningowe, co oznacza, że będziemy po pierwsze powoływać mały zespół ekspercki, który będzie wspierał uczelnie w przystosowaniu do tych zajęć. Po drugie, będziemy wspierać te uczelnie, które wymagają dofinansowania. I po trzecie, uczelnie będziemy budować bazę danych, która pozwoli uczelniom, które nie, nie dysponują odpowiednim, e, odpowiednimi zasobami informatycznymi, do uruchomienia jak najszybciej e, działalności dydaktycznej online. I, i jeszcze jedna bardzo ważna wiadomość dla doktorantów to jest, że Państwa legitymacje, zwłaszcza dla tych doktorantów, którzy rozpoczęli studia doktoranckie w semestrze letnim, ulegają przedłużeniu o kolejny rok na podstawie zmiany rozporządzenia.
Dziękuję, pani minister. Bardzo proszę o zabranie głosu pana rektora, pana profesora Jerzego Szmita.
Jana, ale to nic.
Przepraszam bardzo, Jana Szmita.
A, wielu się myli. Szanowni Państwo, Panie Premierze, <clears throat> to przecież było oczywiste, kiedy pojawił się koronawirus w Europie, iż za chwilę zagości także w Polsce. No, świat taki dzisiaj jest i w związku z tym akurat te środowisko, te środowiska, w szczególności środowisko akademickie, ludzi, którzy no, mają z wieloma problemami do czynienia w życiu, bo Po to się kształcimy, aby rozwiązywać problemy społeczne i, i te, które nas otaczają. Było w pewnym sensie przygotowane do tego mentalnie, iż <clears throat> ten proces będzie wymagał pewnych zdecydowanych ruchów. Do tego stopnia, iż część uczelni już wcześniej podjęła różnego rodzaju decyzje ograniczające możliwość rozprzestrzeniania się tego koronawirusa. No nie chcę wpadać w szczegóły, ale w wielu uczelniach akademickich, w dużych ośrodkach te uczelnie, które są zrzeszone w regionalnych konferencjach rektorów, podjęły decyzje o jednoznaczne i, i takie, powiedzmy sobie, obowiązujące w całym regionie. Często odbywało się to, tak jak na przykład w przypadku regionu wrocławskiego, wrocławsko-opolskiego, z udziałem wojewody podjęły decyzję o tym, aby ograniczyć do maksimum możliwości rozprzestrzeniania się tego, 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 tego wirusa, chociażby poprzez to, żeby ograniczyć w znacznym stopniu wyjazdy, przyjazdy i właśnie sugerując możliwość zawieszenia zajęć, bo no, uczelnia ma to do siebie, że studenci powinni uczyć się w dużej mierze przy pomocy nauczycieli. To nie jest szkoła w, w tym sensie takim potocznym, to jest jednak uniwersytet. W związku z tym myślę, że poza twardymi laboratoriami jesteśmy w stanie poprzez właśnie tego typu, tego typu nauczanie, jak e-learning, czy, czy nauczanie na odległość, no, nadrobić te zaległości, które się <clears throat> pojawią w przypadku, kiedy zajęcia nie odbywają się no, przy tablicy, czyli, czyli na co dzień w tych pomieszczeniach, w których się powinny odbywać. Natomiast jeśli chodzi o uczelnie technologiczne, uczelnie przyrodnicze, uczelnie medyczne, to te, które wymagają no, twardych laboratoriów i obecności na uniwersytecie, mogą być zrealizowane w późniejszym terminie. Myślę, że cała wspólnoty akademickie to i rozumieją, i, i podeszły do tego bardzo konstruktywnie. Obyśmy tylko skończyli na tych dwóch tygodniach. Myślę, że tak będzie i za dwa tygodnie wrócimy, aczkolwiek jest tam taki okres tego tygodnia, prawda, który jest między dwudziestym piątym a świętami i część uczelni rzeczywiście sugeruje, aby od razu przedłużyć to ten jeden tydzień, bowiem jeżeli już się rozjedziemy do domów, mówię o studentach, to jeżeli się rozjadą, a pewnie ich się nie uda utrzymać, nawet gdybyśmy tak bardzo chcieli wszystkich, no bo każdy ma swoje plany życiowe, to, <clears throat> to, to jesteśmy w stanie tutaj pokonać ten problem. Tak dla takiego bardzo krótko, żeby nie przedłużać, jak to się dzieje w takiej no, dużej uczelni, bardzo dużej uczelni, jak na polską skalę, jak Politechnika Warszawska, to <clears throat> myśmy już od dawna prowadzili tego typu zajęcia, więc ta platforma e-learningowa istnieje. Jesteśmy gotowi pomóc tym innym uczelniom, nie tylko z regionu warszawskiego, ale tym, które tego nie ma, które tego nie mają, ale większość tych czołowych uczelni już od dawna ma swoje platformy, więc tak naprawdę chodzi o rozszerzenie, przygotowanie zajęć i, i bezpośredni kontakt z tymi studentami. Zresztą tych narzędzi technologicznych dzisiaj jest znacznie więcej. Łatwiej jest takim uczelniom jak Politechnika Warszawska, bo te narzędzia technologiczne są wielorakie, U nas bardzo wiele zdarzeń, łącznie z kolokwiami, odbywa się przy pomocy telefonu komórkowego na co dzień, więc to, że się będą odbywały sprawdzanie wiedzy w ten sposób, nie jest niczym nadzwyczajnym. Myślę, że musimy ten trudny okres przejść i myślę, że Konferencja Rektorów Akademickich Szkół Polskich, która współpracuje z ministerstwem, rozsyła wszelkie informacje i będzie takim miejscem, którym, w którym będzie można zasięgnąć całego szeregu informacji. Już ostatnia dana, dane sprzed dosłownie trzech godzin w Politechnice Warszawskiej na taki specjalny telefon, który uruchomiliśmy, przed którym, którym dyżuruje lekarz, który mówi i po polsku, i po angielsku. Mamy dużo studentów zagranicznych. Było dziewiętnaście przypadków zgłoszeń, że podejrzenia są, iż może to być koronawirus. Na razie nikt nie jest hospitalizowany, nie, nie odbywa kwarantanny, więc te wszystkie sygnały na razie nie były na szczęście trafione w sensie zarażenia tym koronawirusem. Oby tak było dalej.
Dziękuję bardzo, panie profesorze. Proszę o zabranie głosu przedstawiciela braci studenckiej, pana Dominika Leżeńskiego.
Szanowni Państwo, rola Parlamentu Studentów R P w aktualnym stanie jest niezwykle istotna, przede wszystkim ze względu na stałe przekazywanie informacji tego, co dzieje się na uczelniach i jakie są, pojawiają się głosy wśród studentów. Wczoraj taki głos się pojawił dotyczący wątpliwości co do terminu ważności legitymacji studenckich. Tą informację szybko przekazałem do Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego z prośbą o przedłużenie wszystkim studentom legitymacji do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego roku i ta prośba została tak naprawdę w kilka godzin spełniona i, i to przedłużenie legitymacji studenckich bez konieczności odbierania naklejek z dziekanatu jest, co wydaje się być ogromnym sukcesem, bo studenci nie muszą stać w kolejkach do dziekanatu, a myślę, że takie mogłyby się w aktualnym stanie rzeczy pojawić. Myślę, że też niezwykle istotne jest, aby studenci w, aktualnie, w aktualnej chwili, gdy mamy dwa tygodnie przerwy od zajęć, wykorzystali ten czas przede wszystkim do tego, żeby odpocząć i żeby pozostali w swoich miejscach zamieszkania i skorzystali czy to z możliwości czytania książek, czy oglądania seriali, bo spotkania czy imprezy to nie jest dobry sposób na wykorzystanie tych dwóch tygodni i do tego jako Parlament Studentów R P zachęcamy, bo chcielibyśmy, aby studenci pokazali tą pełną dojrzałość, którą powinni reprezentować. Jeśli chodzi o kolejne kroki, no to obserwujemy sytuację, wymieniamy się informacjami z samorządami studenckimi i staramy się wspólnie z KRASP-em i z ministerstwem rozwiązywać problemy, które pojawiają się na bieżąco.